Hejka widzowie, to, to wasz y, ulubiony youtuber Boba Fett jedenaście. Teraz jestem z moim kolegą Gabrysiem i gramy w Robloxa w kuleczkę. No ty się ruszaj! No W!
Ale czym?
Ja nie mogę, no kurde, teraz W.
Dobra, jestem imbecylem.
No popatrz, tak to się rusza, tak, o, o, widzisz?
No umiem! Umiem! Już się nauczyłem, widzisz? Widzisz, widzisz? A, a? O Jezu, to ściana była? O serio.
No.
Da się tu skakać?
No da się tutaj skakać. Kurde, ja muszę wyżej kamerkę, kamerkę dać.
Pa, pa, pa. Ej, nie, w sumie to ta gra jest najgłupszą grą, w jaką dzisiaj grałem. A było ich piętnaście.
Co, naprawdę?
No.
To chwilę ty grałeś tych gier!
O, żartuję, przecież tak musiało wyjść. Ty to nagrywałeś, no nie?
No to, to ja te teraz to nagrywam, przecież nawet ci mówię. Czemu ty byłeś przez chwilę jakimś kwadratem?
Nie wiem, ta gra też jest... Z... Ta gra też zaczyna być dziwna, to jest niby easy obby, no nie?
No to to, to jest easy obby! Oby.
Zdenerwowałem się.
No i wychodzisz z tej gry.
No właśnie.
Trochę nudny odcinek.
I teraz kliknę najlepsze. Natural Disaster Survival. I muszę tam zostać do końca odcinka.
Do końca odcinka musisz tam zostać. A dopiero ten odcinek ma minutę i trzydzieści ileś tam sekund.
Dobra, a ile on ma trwać?
Nie wiem, ile chcę. A to może dwa dni trwać.
Dobra, ja czekam na ludziska i gramy. To będzie trochę nudne, widzowie, dlatego e, za chwilkę podejdę do miasta
A to ty w mieście chcesz być?
i pokażę wam, jak to wygląda.
A się już przedstawiłem, że jestem Boba Fett. Ja tam nie wiem, no gramy i tyle. Właśnie jak tutaj się w to gra? O, jest. Okej, Gab- Gabryś. Gabryś może... Musisz podejść.
Dobra, tu podejdę. Udało się. Obserwujcie.
Teraz będziemy tak czekać.
No, tak z pół godzinki.
Okej, no to weź się, ruszaj i coś. Nie wiem, ruszaj się, ruszaj się, okej. Zobaczymy, czy jest jakaś inna, ciekawsza mapka. Tylko że ruszaj też myszką. Okej, kurde, no. No, weź gdzieś iść.
Nie ma innych mapek, to jest jedyna ma- normalna mapka. Poczekajcie, hejtujemy jakiegoś gracza. Antek, e, exit, block.
Weź.
O nie, blok.
Jaki to, jaki blok?
Blok.
I co, co, co ty robisz?
Blokuje graczy.
Jak ty to robisz?
<laughs> Sztuczki. Teraz nie będą mieli dostępu do sklepu. Ależ ja podły jestem.
A skąd ty to wszystko wiesz, kurde, taki komputerowiec? Wiesz, to już trwa trzy minuty.
Wyłącz ten filmik.
Nie.
<laughs>
Wiesz, co się dalej nagrywa.
Wiem.
Okej, no to czekamy na...
Odblokuję tego, bo ma fajnego skina. Ten niech się wali. Antek, co to jest? Dobra, tajemniczy skin prosi. O, tego mi troszkę szkoda.
I co?
No dobra, teraz robimy shorts. A dobra, nie chce mi się.
Ale skąd ty te takie rzeczy? Ty, ty, ty kurde komputerowiec jesteś jakiś.
Bra.
No tak, bo my mamy na informację.
O cholera, to za mną stoi ten, którego zablokowałem. Niedobrze. Wiać! Ej, ty, skąd oni? Co to jest? Yy, śniadaniowy świat.
Nie wiem, ale już się rozwija gra.
Dobra, fajnie. Laun. O nie, dobra, to jest głośny świat, a nie śniadaniowy.
Babe. Jaki głośny świat.
Launch.
Kurde, boję się, że...
I teraz...
Kabere solo, solo. Bidi bidi dam, didi dam, dam, dam. Kibiler szojo, szojo.
Co my tu mamy? Co będzie za survival?
No to weź się wspinaj, bo...
Jezu, mam nadzieję, że nie tsunami. O!
O cholera, czy to Freddy Fazbear?
Jezu.
Har, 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 har.
Pa, pa, pam.
Nie, nie, bo... Ej, to jest chyba wiatr! Czy jak to się tam nazywa?
Huragan?
Huragan. Teraz Gabryś musi się zastanowić, co on w ogóle ma robić. Bo nic nie wie. Okej, wchodzi na górę.
O nie, to jest tornado.
To jest właśnie tornado. Okej, no, spinaj się. Gabryś! Pracuje w F B I! I się spina po blokach.
O kurczę. Troszkę spora.
Sko- skacz do tam. Skacz. No i kurde, coś ty zrobił!
No powiedziałem, żebym skoczył!
No ale żebyś skoczył na tę budowlę! No okej, musiałeś zostać...
Powiem tak, nie zrozumieliśmy się.
No, no to... <laughs> No to chyba na tyle, widzowie.
To trochę wysz...
No to pa. Nara, Gabryś też was żegna.
Na razie.